Kiedy na chwilę spróbujemy wsłuchać się w dźwięki otoczenia, to może w połączeniu utworzą one nasz wewnętrzny, indywidualny utwór muzyczny, zawierający emocje towarzyszące nam w naszej codzienności. Śpiew ptaków, szum liści, czy też dźwięk łamanych gałęzi. Szum morza. To dźwięki będące z nami od zawsze, od najmłodszych lat. I tak jak my, wcześniej słyszeli je nasi przodkowie. Ta muzyka otoczenia to odgłosy pierwotne, zakorzenione w nas, a które inspirowały i nadal inspirują dawnych i współczesnych twórców, tworzących wizjonerskie dzieła muzyczne i malarskie. Niedługo synteza tych dwóch światów zostanie zaprezentowana w Gdańskiej Filharmonii Bałtyckiej. Zapraszamy 21 września.